Oto piękny dzień dziś nastał. 2014.
Powiedz babci, że w telewizji jest.
Alleluja.
Zgrzany od latania.
Znowu jesteśmy w rodzinie.
Nadia, Nadia, idź zawołaj babcię, powiedz, że w telewizji jest.
No. A to dziadek, zobacz dziadek, widzisz?
Krótkie ramiona, wiem.
Świeżo stawszy, widzisz?
Przyszliśmy
Dziadek już miał dosyć te parę dni.
Dlatego tą płytę obejrzałeś i stwierdziłeś, że
Właśnie, parę dni jak ona w gipsie, to ja już miałem dosyć. Zakupy trzeba zrobić, prawda? Co tam jeszcze trzeba zrobić?
No, jedzonko podać, obiad.
No, jedzonko do... No, widzisz? Mało tego, to zobacz, czas. Zaraz zobaczycie, kto tu przyszedł, to... <laughs>
Babcia, to ty. Tak?
No, jedzonko w tym, w łóżku, nie? Widzisz? Niunia. Tak, tak.
Serial.
No, no widzisz?
Mojego.
Brazylijski!
O, o.
Brazylijski
Zatrzymał się na odcinku 1700.
<laughs>
Duży brzuch.
Zobacz, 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 co to dziecko ogląda mój brzuch, tak? O, dziecko przyszło, <laughs> brzuch przyszło oglądać.
Duży brzuch.
No.
Już żeście się najadły?
Nie?
Tak?
No to jest 40 plus.
Zobaczcie, kto przyszedł na śniadanie, zobaczcie, widzicie?
No, jak on się nazywał?
Kto przyszedł na śniadanie? O, o, widzisz?
Rąburak nie.
Ej, o, ogon jak mu stoi, widzicie?
Rademenes przyszedł.
Ej.
7 życzeń.
7 życzeń.
Ale jaki ogon ma.
Ogon jak mu stoi, widzisz? O, to jest to. Alleluja! Śmiech to zdrowie, jak mawiają.